Dzień dobry. Witajcie, dawno mnie tu nie było. Nagranie z ręki, krótkie i na temat. Nie było mnie, bo mam depresję. Powróciła po pewnym czasie znowu. Próbuję mnie łapać w okowy, ale się nie daje. Modernizacja i lifting. Modernizacja i lifting roweru zakończona. Pomyślnie. Wstępne przejazdy i otwarcie roweru sezonu rowerowego było 8 marca. Wczoraj byłem na takim trochę dłuższym przejeździe wokół swojego miasta, mała pętla. I mój rower WINDWHEEL 20 cali składany, tak jak nazwa z angielska na polskie, ma wiatr w kołach. Po tym wszystkim, co z nim zrobiłem, jest naprawdę super. Bo w ogóle dla mnie to jest super rower, a po tym wszystkim jeszcze, jeszcze bardziej super. Oprócz tego mamy wiosnę. Ja co roku sobie powtarzam, jak przychodzi jesień, zima, z każdym dniem bliżej wiosny. I jest ta wiosna. Pojawiła się piękna, nowa, świeża, radosna i długo oczekiwana. Rano był deszcz, teraz słońce świeci. Może jak będę miał siłę, to dzisiaj się wybiorę jeszcze na rowerek. I chcę tak pokrótce powiedzieć. Kult ciała jest. Powrócił. Tyle, że doba ma 24 godziny. Trzeba mieć czas na wyspanie się, żeby mieć później siłę na pracę. I nie katować się po pracy w jakichś fitnessach i niefitnessach, bo różnie ludzie pracują, różnie o różnych godzinach, etaty są różne. Odżywianie jest ważne. Higiena życia, nie przeżycia jest bardzo ważna, czyli wyspanie, odpoczynek, dobre jedzenie, zdrowe jedzenie. Polecam post przerywany 8 na 16. Bracia Rodzeń na YouTubie. Wsparcie psychologiczne szukajcie na FB, na YouTubie, na Instagramie. Ja swego czasu znalazłem panią Ewelinę Stępnicką, psychologa. I uczestniczę w tych po prostu live'ach u niej, live'ach u nich, bo jesteś cudem.
a nie problemem do naprawienia. Można pięknie żyć, trzeba i należy. Mamy wiosnę, sezon rowerowy rozpoczęty, wszystko rozkwita, pięknie się buja. Ja się będę starał podnieść za przysłowiowy piczny włos. Nie dałem się dotychczas, nie dam się i teraz. Dlatego daję tu znaka w tym krótkim filmie, że jestem, żyję, oddycham. Mam banana mimo depresji, że zrobiłem z rowerem modernizację, że go lifting i modernizację zrobiłem, że on mi teraz po prostu służy. I jestem szczęśliwy, że go mam i że mam czym jeździć, żeby wzmocnić nogi, bo mi siadają po prostu. Radioterapia swoje zrobiła swego czasu. Cały czas się staram od 3 dekad utrzymać jako takie zdrowie. A różnie z tym bywa. I różnie jest. Także pozdrawiam Was z Chrzanowa. Pięknego, słonecznego w tym momencie. Nie wiem jak długo. Może dzisiaj dam rady. Jeżeli będę dał rady, to pójdę na rower. Pozdrawiam Was, trzymajcie się. Cześć, do zobaczenia.